ADAMED SmartUP to program naukowo-edukacyjny dla najzdolniejszej młodzieży ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. 50 laureatów programu to starannie wyselekcjonowana grupa młodych pasjonatów nauki z całej Polski, którzy wyjechali na innowacyjny obóz naukowy.
Na obozie jest najzdolniejsza młodzież z całej Polski. Młodzież, która została wybrana z ponad 3,5 tysiąca osób zgłoszonych do drugiej edycji programu ADAMED SmartUP i w wieloetapowym procesie rekrutacji zostali wybrani ci najlepsi z najlepszych.
Na początku brałam udział w grze alternatywnej rzeczywistości, potem dostawało się zaproszenie na rozmowę rekrutacyjną i spośród tych 100 osób, które były zaproszone, 50 przechodziło dalej do obozu.
Na pewno zaczyna się bardzo dobrze, bo jednak drukowanie 3D to jest nie takie podejście do nauki, że tylko uczymy się i uczymy.
Próbuję wykombinować, jak sterować jego emocjami.
Czyścimy płuca aktualnie, żeby mieć gotowy preparat z samych płuc.
Zapachy być może nieciekawe, ale cała reszta owszem.
Na obozie mamy 4 grupy naukowe. Jest to chemia i biochemia, medycyna i nauki medyczne, inżynieria i robotyka oraz fizyka i nowe technologie. Mimo tego, że mamy te 4 grupy tematyczne, to staramy się podkreślać interdyscyplinarność nauk ścisłych i przyrodniczych.
Bardzo dużo praktyki, mało teorii, bardzo nam się to podoba.
Dokładnie, zupełnie inaczej niż w szkole.
W końcu miałyśmy okazję popracować sami w laboratorium.
Jeżeli chcę pobrać coś, to wciskam do pierwszego oporu, wkładam delikatnie.
Nikt nie boi się, że coś stłuczemy, zbijemy albo rozlejemy. Mają tu do nas takie zaufanie, jak prawie już do takich profesjonalnych pracowników laboratoriów.
Program uzupełniony jest wycieczkami do instytucji naukowych, laboratoriów, uniwersytetów.
Fajne było to, że mogliśmy sami coś zrobić i spotkać ludzi, którzy rzeczywiście pracują na co dzień jako naukowcy.
Chciałabym studiować coś związanego z inżynierią lotniczą, zwłaszcza po to, aby móc później zrobić specjalizację w kierunku przemysłu kosmicznego.
Sałatka z grillowanym kurczakiem, suszonymi pomidorami i szpinakiem z jadalną ziemią. I to robimy z wykorzystaniem ciekłego azotu.
Warszawa jest pięknym miastem, czego doświadczamy już od tygodnia. Dzisiaj mamy okazję zwiedzić Starówkę.
Właśnie na takich ludzi czeka grupa ADAMED. Ci ludzie mają swój młodzieńczy póki co zapał, entuzjazm, ciekawość życia, ciekawość świata.
Laboratorium jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. To na pewno daje do myślenia w temacie wyboru przyszłego zawodu.
Spośród uczestników obozu wyłaniamy 10 laureatów Nagrody Głównej, którzy otrzymują specjalny pakiet konsultacji edukacyjnych dostosowanych do ich indywidualnych potrzeb. Ta młodzież przez 10 miesięcy otrzymuje swojego mentora, z którym utrzymuje regularny kontakt.
Program wspomógł mnie ogromnie w aplikacji na studia wyższe. W tym roku aplikowałem z sukcesem na studia do Cambridge.
Dzięki niemu miałem możliwość uczestniczyć w zwiedzaniu CERN-u i zderzacza hadronów.
Każdy ma szansę zostać laureatem programu i każdy ma szansę spróbować swoich sił i rzeczywiście przekonać się, że nauki ścisłe i przyrodnicze to nie tylko wkuwanie książek na pamięć, ale to też kojarzenie faktów i ciekawość świata przede wszystkim.
Dla mnie już samo pojechanie na obóz było takim, że się tak kolokwialnie wyrażę, kopem do rozwijania się dalej.
Zyskałam taką pewność siebie, że już nie będę się bała w laboratorium, że nie wiem, co zrobić z pipetą. Wcześniej znałam tą biologię i chemię głównie z książek, a teraz miałam okazję wypróbować ją w praktyce i sprawdzić, że to naprawdę działa.
Program ADAMED SmartUP jest programem cyklicznym. We wrześniu uruchamiamy kolejną edycję programu i mamy nadzieję, że zgłosi się do nas wspaniała młodzież, która będzie zmieniać świat.